Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Fitness bez Ściemy i zapraszam dzisiaj na kolejny trening. Będzie to trening poświęcony górnej części ciała. Rzeźbimy ramiona i barki, tym razem bez użycia żadnego sprzętu, tylko używamy własnego ciężaru ciała. Przygotujcie się i zaczynamy. Zacznijmy w pozycji psa z głową w dół. Parę razy pomaszerujmy w miejscu, żeby porozciągać troszkę nogi. I teraz z wdechem przenosimy ciężar ciała tylko trochę albo całkiem do przodu, do pozycji deski, bez opuszczania bioder. I z wydechem ruch do tyłu. Wdech i wydech. Łokcie są lekutko ugięte. Wdech i wydech. Zróbmy jeszcze pięć powtórzeń, jeśli możecie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz przejdziemy do pozycji na czworaka. Wyciągnijcie ramiona przed sobą jak najdalej potraficie, dłonie na szerokość barków. Teraz znowu z wdechem ruch do przodu, z wydechem ruch do tyłu. Możecie na prawie wyprostowanych ramionach. Kto silniejszy może próbować ugiąć łokcie, ale trzymamy te łokcie blisko ciała i nie opuszczamy bioder. Zwróćcie uwagę, ja tylko wykonuję ruch górnej części ciała. Biodra pozostają mniej więcej w tej samej pozycji. Ugięcie łokci powoduje obniżenie klatki piersiowej, barków i głowy, ale nie bioder. Wdech, wydech do góry i do tyłu. Kto może, to jeszcze pięć powtórzeń w dowolnej opcji. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie, zostańmy w tej pozycji. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy pozycję.
Podpieramy się na dłoniach. Najlepiej, gdyby palce były skierowane do przodu. Ale jeżeli z jakiegoś powodu macie to ograniczenie w barku i wolicie w tą stronę, no to zróbcie, ale lepsz, lepsze ustawienie jest, kiedy dłonie skierowane są do przodu. Wtedy nam te mięśnie pracują inaczej. Stopy na szerokość naszych bioder. Wdech, wydech, unosimy biodra niezbyt wysoko. Wdech i wydech. Z lekkim wychyleniem do tyłu, tak żeby poczuć, że pracują nasze ramiona. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Kto może, to jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Krótka przerwa dla nadgarstków. Jeżeli macie słabe nadgarstki, to na końcu odcinka dodam link. Dam go też w opisie na wzmacnianie nadgarstków. Róbcie codziennie i poczujecie różnicę. Ta sama pozycja, z tym, że teraz biodra są uniesione, też niezbyt wysoko, tylko tyle, żeby było nad podłogą i uginamy łokcie. Wdech, ugięte, wydech, prostujemy. Wdech i wydech. Ugięte łokcie skierowane są do tyłu, nie na zewnątrz, tylko do tyłu. Wdech i wydech. Pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Znowu troszkę odpoczynek dla nadgarstków. Krótka przerwa. Jeśli ktoś chce napić się wody. Teraz nadgarstki nam będą odpoczywać. Zmienimy pozycję na podparcie na przedramionach. Do pozycji najpierw dziecka. Łokcie jak najbliżej do przodu, tak żeby trochę były uniesione nasze biodra. Teraz przechylamy się do przodu. Pozycja tu dowolnie. Możecie na obydwu kolanach, możecie na jednym, możecie na dwóch. Tylko unosimy jeden bark i kładziemy dłoń na macie. Wdech i wydech.
Wersja łatwiejsza będzie z podparciem na dwóch kolanach. W dalszym ciągu angażujemy tutaj górną część ciała. Możecie na przemian zmieniać nogi po jednym powtórzenie na obie dłonie i potem zmienić nogę lub pozycja plank. Wdech i wydech. Kto może, to jeszcze pięć powtórzeń na prawo i na lewą. Pięć, cztery, trzy, dwa, dajecie radę? Jeden. Super. Porozciągamy mięśnie górnej części ciała, dłonie do przodu wyciągnięte mocno. Wracamy do pozycji psa z głową w dół. I teraz z wdechem stopy szeroko na zewnątrz, z wydechem dostawiamy. Wdech i wydech. Jeśli chcecie sobie tą wersję utrudnić, bo macie mocniejsze ramiona, to można nogi podeprzeć na sofie, na krześle. Ja mam pufę. Mam nadzieję, że mi nie odjedzie ta pufa. Więc nogi mamy wtedy ustawione wyżej i z wdechem na dół, z wydechem wyżej. Wdech i wydech. Jeszcze pięć powtórzeń, kto może? Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Świetnie. Jak nadgarstki? Znowu trochę porozciągajmy. Dociągamy palce do siebie, rozciągamy nadgarstek. Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lekko potrząsamy. Druga, drugie ramię. dziesięć, dziewięć, osiem, oddychajcie, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, trzy, dwa, jeden. Super. Dobrze, odstawimy sobie naszą pomoc.
I znowu w pozycji podpartej na dłoniach z tyłu. Będziemy unosić biodra i jedną nogę wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeżeli poczujecie, że noga, która jest uniesiona biodro, opada w dół, to wykonujcie z obydwoma stopami na podłodze. Dopiero jak wzmocnicie mięśnie, to można próbować z uniesioną nogą. Wdech i wydech. Kto może pięć powtórzeń na każdą stronę? Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Super, dajmy nadgarstkom odpocząć. Więc znowu pozycja na przedramionach. Łokcie na szerokość naszych barków. Jeżeli nie jesteście pewni, czy dobrze są ustawione, to po prostu złapać tu za przeciwny łokieć, za przeciwne ramię i dłonie płasko albo mogą być zaplecione. Tym razem stopy razem, kolana razem i unosimy kolana, czyli cały ciężar ciała opieramy na naszych przedramionach, na naszych łokciach i palcach u stóp. Wdech i wydech. Starajcie się, żeby głowa nie opierała się na podłodze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Kto może? Jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Super. Porozciągajmy znowu nasze mięśnie ramion, klatki piersiowej, barki. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kto jeszcze daje radę? To ostatnie trzy powtórzenia. Pozycja psa z głową w dół. Będziemy unosić prawą nogę i zginać się w kolanie z lekkim przeniesieniem ciężaru ciała do przodu. Jeżeli nie jesteście mocniejsi, to może nawet kolano dosięgnie do łokcia. Wdech i wydech. Przy okazji rozciąga się też lewa noga, łydka i tylne mięśnie uda. Wdech i wydech. Pracują mięśnie brzucha, więc nie tylko ramiona, ale również środkowa i dolna część ciała. Ostatnie pięć, kto może.
cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Noga uniesiona z wydechem do przodu na tyle, ile utrzymujecie ciężar ciała bez opuszczania bioder. Wdech do tyłu, wydech do przodu. Kto jeszcze daje radę? Ostatnie pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Świetnie. Zmienimy pozycję znowu w podparciu z tyłu i będziemy wykonywać dwa kroki do przodu i dwa kroki do tyłu. Noga i ręka. Jeden i dwa. Jeden i dwa. Kto ma słabe nadgarstki, no to trzeba najpierw nad nimi popracować. Kto może, to jeszcze pięć powtórzeń. Przód, tył. To jest pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Świetnie. Znowu nadgarstki porozciągajmy. Ciągnąc palce do siebie. Tu rozciągamy przednią część nadgarstka. Sylwetka prostowana. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Trzymamy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnie ćwiczenie, już teraz na przedramionach, więc nadgarstki będą odpoczywać.
Łopatki w linii z naszymi łokciami. Kolana razem, ale w linii bioder, czyli nie za bardzo do przodu, nie za bardzo do tyłu. I sobie teraz z wdechem wykonujemy ruch do przodu, z wydechem ruch do tyłu. Wdech i wydech. To jest opcja pierwsza, łatwiejsza. Druga wersja z jedną wyprostowaną nogą. Możecie zmieniać co dwa czy jedno powtórzenie. Lub możecie spróbować na wyprostowanych nogach. Tylko znowu nie opuszczamy bioder przy ruchu do przodu, jest tylko ruch do przodu. Do tyłu trochę biodra pójdą w górę. Wdech i wydech. To nie tylko siła ramion, ale również zakres ruchu w stawie barkowym. Wdech i wydech. Kto może pięć powtórzeń? Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Palce u stóp podkurczone, tak żeby biodra były dosyć wysoko. Ramiona przed sobą i ciągniemy barki, klatkę piersiową w dół bez opuszczania głowy. Trzymajcie głowę w linii z ramionami, tak żeby pracowały mięśnie szyi, mięśnie karku. Im bardziej ciągniecie barki w dół, tym głębsze rozciąganie ramion, barków, klatki piersiowej, ale też rozciągamy mięśnie pośladków i odcinka lędźwiowego. Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Prawe ramię w dalszym ciągu z przodu, lewe ramię pod prawym do boku, tak żeby była rotacja górnej części ciała. Teraz, jeżeli możecie oprzeć barki głowę, to opieramy, jeśli nie, to będą troszkę wyżej. Starajcie się, żeby dłoń była skierowana do tyłu, a nie do góry. I ciągniemy znowu prawy bark w dół. Żebyście czuli rozciąganie właśnie w tym miejscu. Będzie też lewa część pleców. I trzymamy dziesięć, dziewięć, pilnujcie oddechu, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Się odwrócę. Teraz lewe ramię jest wyciągnięte do przodu, prawe skierowane w lewą stronę, znowu dłoń skierowana do tyłu. Im bardziej ciągniecie lewy bark, czyli ta wyprostowane, to wyprostowane ramię, tym głębsze rozciąganie mięśni. Spokojny oddech. Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Do pozycji siedzącej. Lewe ramię wyprostowane w łokciu. Opieramy tu na przedramieniu i bez rotacji klatki piersiowej ciągniemy ramię do siebie. W tym samym czasie wypychając bark do tyłu. Tu rozciągamy mięśnie barku i ramienia. Sylwetka wyprostowana. Pilnujcie, żeby nie unosić barku. Ciągniemy go w dół i do tyłu. To nie są duże mięśnie, więc nie będzie to jakieś super intensywne uczucie rozciągania, ale takie właśnie ciągnięcie mięśni powinniście poczuć. Pilnujemy oddechu, sylwetka prostowana, klatka piersiowa do przodu. Mam nadzieję, że to już nie, w ogóle nie trzeba powtarzać. <laughs> Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Tu na przedramieniu, bark do tyłu i w dół, ramię do siebie. Bez rotacji, bez unoszenia, bez przechylania się do boku. Trzymamy rozciąganie. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy. To jeszcze nadgarstki. Lewa dłoń przed sobą, skierowana w Waszą stronę. Palce prawej opieramy na palcach od lewej dłoni i ciągniemy palce. Następuje zgięcie w nadgarstku i rozciągamy tu przednią część. Rozciągamy mięśnie przedramienia. Znowu sprawdźcie, czy unosicie bark. Rozluźniony. Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę powoli. Znowu dłoń do siebie, palce u góry i im bardziej ciągniecie palce, tym bardziej następuje zgięcie w nadgarstku i poczujecie mięśnie przedramienia. Bark w dół. Spokojny oddech. I trzymamy jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeszcze jedno ćwiczenie rozciągające. Prawy łokieć opieramy sobie na biodrze. Także sylwetka nam się lekko pochyla w prawą stronę. Wyciągamy lewe ramię przed sobą i myślcie o barku. Nie tak bardzo o ciągnięciu dłoni, tylko o ciągnięciu barku. Ciągniemy bark do tyłu i czujemy, jak rozciągamy mięśnie w tej części. Ciągniemy bark, ciągniemy bark, bark, bark. Nie ramię, nie dłoń, tylko bark. I na wygodnej pozycji trzymamy. Nie opuszczajcie dłoni. Jeżeli opuszczacie dłoń, to znaczy, że zakres ruchu jest taki, jaki jest i opuszczanie dłoni nie powoduje tutaj większego rozciągania. Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Powoli wracamy. Lewy łokieć opieramy, lekko nam sylwetka się pochyla w tą samą stronę. Trzymamy dłoń cały czas na tej samej wysokości i koncentrujemy się na ruchu barku. Ciągniemy bark do tyłu, za siebie i zostajemy w wygodnej pozycji. Czyli jak pracują mięśnie między łopatkami, to znaczy, że to jest ten ruch. Jeżeli ciągniecie tylko ramię, dłoń, no to niekoniecznie to zadziała. Trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze, rozciągnijmy jeszcze teraz tylną część pleców, czyli zaplatamy dłonie. Ruch jest taki, jakbyście odpychali coś przed sobą. Czyli zaokrąglamy plecy, wyciągamy ramiona przed siebie, głowa lekko w dół. Ale nie ciągnijcie tej głowy, nie ciągniemy brody do siebie, tylko lekko opuszczamy głowę. I trzymamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Przebijmy piątkę za dzisiaj. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze. Proszę, dajcie mi znać, jak łatwe czy trudne były te dzisiejsze ćwiczenia dla Was i jak nadgarstki. Ja tutaj daję link również w opisie do ćwiczeń wzmacniających nadgarstki. To jest bardzo ważne. Jeżeli macie słabe nadgarstki, to nie rezygnujcie z ćwiczeń. Skupcie się na tym, żeby je wzmocnić, bo na stare lata, ja wiem, że nie teraz o tym nikt nie myśli, to się wszystko odezwie. To się wszystko odezwie. Nie ma odpowiedniej mobilności, nie ma dobrej sprawności, siły tych mięśni i ścięgien i to, to się z wiekiem później odbije, więc prędzej czy później tak będziecie musieli to ćwiczyć, jeżeli nie chcecie mieć żadnych zwyrodnień i problemów później z tymi stawami. Dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie Wasze bardzo fajne komentarze. Zachęcam do pisania również na naszej grupie na Facebooku. Motywujmy się tam razem, twórzmy taką naszą fajną społeczność, gdzie nawzajem się motywujemy i na grupa na Facebooku Aktywny Senior działa super. Ja wiem, że <laughs> oni mają więcej czasu niż my pracujący, ale jeżeli ktoś z Was znajdzie chwilę i wrzuci zdjęcie czy print screena ze swoich ćwiczeń, ze swojej aktywności, nieważne ile to jest, to może być sto kroków, to może być tysiąc kroków, nieważne. Liczy się to, że coś postanowiliście zrobić, tak? Od czegoś trzeba zacząć. Małymi krokami jest najłatwiej, więc czekam na to, aż będziecie pisać i wysyłać swoje zdjęcia, print screeny, co robicie i co udało Wam się w danym dniu osiągnąć. Teraz macie piękną jesień, ja tutaj niestety nie i tej pory roku mi najbardziej brakuje, więc bardzo, bardzo mi fajnie oglądać zdjęcia z pięknej polskiej jesieni.
Dziękuję również wszystkim tym, którzy dołączyli do programu Wspieram Fitness bez ściemy, zostali fanem, superfanem lub megafanem, a ja w ramach wdzięczności będę Wam udostępniać odcinki dużo wcześniej przed premierą. A oprócz tego będą właśnie jeszcze wycięte materiały i jakieś takie jeszcze inne niespodzianki. Ale to wszystko z czasem. Życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia za tydzień.